Witajcie, kochani. E, chciałem dzisiaj taki troszkę ku pokrzepieniu chyba film nagrać, bo sporo osób teraz, ła, sporo, dużo osób naprawdę e, dzwoni do mnie, a czasem dowiaduję się też przez kogoś, że no coś złego dzieje się teraz. Tak już z grubsza rzecz ujmując, każdy z nas ma jakieś teraz problemy. Nagle jakieś tąpnięcie nastąpiło. Już było wszystko tak fajnie. Jak ja to mówię, darzyło się, a to teraz się ludziom dzieją rzeczy takie. Tak jak ja mówię, mnie się przydarzył teraz ten świerzb. Skąd? Przydarzył się. Już jest dobrze, już, już z tego wychodzę, powiedzmy, nie chcę jeszcze odtrąbić sukcesu, ale lada moment. Natomiast też z kolei wczoraj taką piękną akcję mieliśmy u nas w radio, to jest Liza Radio, że koleżanka ma urodziny, to my zrobimy jej prezent i każdy po, każdy z prezenterów po godzinie poprowadzi muzyczny program na antenie, taki z życzeniami, taki dla niej. I ja też byłem przygotowany, ładnie, to mój pierwszy muzyczny program był, więc musiałem to zrobić zupełnie inaczej. I co? I zacząłem od takiego kiksu, że straciłem muzykę. Musiałem to na żywo jakoś pociągnąć z jakąś starą muzyką skądinąd wziętą z kolei. Czyli znowu był Tangerine Dream. Ale szybko okazało się, że ja muszę improwizować. Zawsze byłem w tym dobry. I jak ja mam się do czegoś przygotowywać i coś robić według z góry ustalonego scenariusza, to ostatnio to już w ogóle nie działa i nie wychodzi. Więc wyszło pięknie, mimo że wszystko się posypało. I chyba trzeba wyciągać wnioski, ale, ale dużo ludzi dzwoni teraz, czy kontaktuje się, czy piszą maile. Witek, co się dzieje? A ja na ten temat akurat wczoraj odsłuchałem sobie ostatnie nagranie Rajskiej i Czapieskiego, tych od hiperfizyki, którzy bardzo ładnie tłumaczą to, co właśnie teraz dzieje się. I oni to mówią o tych wszystkich przepięciach, o tym chwilowym odcięciu energetycznym, o spaleniu się karmy ostatecznie, tej u nas, o tym dograniu się tych, słuchajcie, tylko oni używają jednak, to są mądrzy ludzie, słowo honoru, ale używają takiego jednak języka, bo nie da się już prościej, że ja nawet nie umiem tego przełożyć teraz na jeszcze prościej, no nie da się. To by trzeba było posłuchać, co oni mówią. Jednak Dało mi to taką pewność, że wszystko jest jak jest. Znaczy, że jest jak ma być, to miałem na myśli. Czyli, że my musimy teraz przez to przejść. Jesteśmy jakby chwilowo odcięci od energii. To jest to przepięcie. To jest tak, jakbyś wyjął wtyczkę z jednego i chciał przepiąć do drugiego. I to, co tobie by tu zajęło pewnie dwie sekundy, to w tym bezczasie nie da się określić, ile potrwa. Przepięcie jest, następuje. I w tym teraz odłączeniu my wygrywamy jakieś takie resztki naszych jakby zaszłości, tego, co ciągnie się tam jeszcze w nas. Wiecie, jakieś lęki, jakieś obawy. Ja też mam następną. Bo jak, jak się dowiedziałem, że, że mam ten świerzb, to pomyślałem sobie, no trudno, prawda, nie ja pierwszy. Ale potem spadały na mnie różne informacje, jakie to ciężkie jest paskudztwo, jak to strasznie trzeba się teraz za to wziąć. Porządnie, żeby tego się raz a dobrze pozbyć. A musiałem w to włączyć syna, bo nie mieszkam sam. A tu jeszcze pies. Zaczęło mnie to po prostu przerastać w pewnym momencie. Kilka dni temu obudziłem się rano. Nawet nie obudziłem, bo nie spałem w nocy. Człowiek się stale drapie. Kilka dni temu po prostu myślałem, że świat mi się już na głowę zawalił. Że to jest niemożliwe. Wszystko tak się ładnie układało, tak fajnie się ten rok zaczął. Tak pięknie mi żyło się już. I nagle jeden świerzb rozwalił mi wszystko. Nie mogę prowadzić audycji. Nie dam rady. Powinienem siedzieć w domu. Nie mogę się na niczym skoncentrować. Jestem po prostu nerwowy jak cholera. To świerzb robi z człowieka. Ale nie tylko. Ale to był, kochani, to była taka jedna doba. Po niej zrozumiałem, że muszę to ogarnąć. Muszę zacząć ogarniać to najpierw mentalnie. Nie dam rady nic zrobić, jak ja tutaj mam bałagan. Zmusiłem się na siłę do spokoju. Takiego myślowego spokoju. Do niereagowania na bodźce, że zaczęło mnie wszystko wkurzać, że mnie ludzie bombardują. Nagle wszyscy coś chcą, wiecie. Wszyscy naraz. To ktoś spamuje, bo mi pisze plum, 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 plum. Takie głupie rzeczy, nie? Nagle zaczęły mnie przerastać. Aż sobie zdałem sprawę, że muszę to sobie sam poukładać, muszę tak je zrobić spokojnie. Podejść do tego, Witek, jeszcze raz z głębokim dystansem. Udało się.
Już jest wszystko w porządku, ale na noc syna w domu nie było. A dziś rano zaczęło się od najazdu policji. Kilka godzin temu miałem w domu rewizję. Syna, nic nie wiem. Nic ci nie powiedzę oczywiście. Nic ci nie powiedzę. Syn jest zatrzymany. Dzisiaj jest niedziela. Nie mam pojęcia, co zrobił. Ja tak mniej więcej wiem, co on robi, także no nie, nie podejrzewam go jakieś tam narkotyki, rozboje czy coś, no nie. Ale no wiecie, różnie bywa. Różnie bywa. Też wychowuję się bez matki, może nie wszystko ogarnąłem, nie wiem. Jest dorosły, ma dwadzieścia trzy lata. A dzisiaj jest niedziela, więc gówno się dzisiaj dowiem. Jest zatrzymany do dyspozycji prokuratury, więc jutro będę mądrzejszy i to pewnie dopiero po piętnastej. Trzeba będzie pójść na komendę i wszystkiego się dowiedzieć. I to też na mnie spadło. No bo to tak, wiecie, cokolwiek zrobił, to to są najlepsze lata, nie? dwadzieścia trzy lata przesiedzieć za murem w tym wieku. Choćby nawet to był rok. Żal mi gościa. Choć wiem, że on da radę, ale... Ale żal mi, przykro mi jak cholera, no, przykro mi jak cholera. Nic nie mogę zrobić. Bo dziś jest niedziela, więc po prostu nic się nie mogę nawet dowiedzieć. Muszę czekać do jutra, do godziny gdzieś tak piętnastej. I teraz powiem wam, bardzo dużo ludzi zgłasza się do mnie przynajmniej. Z podobnymi, no każdy ma, no każdy ma swoje, ale życie się wali nam teraz nagle na głowę. A ja chciałem ten film nagrać ku pokrzepieniu, kochani. To też zasłyszane od Czapieskiej Kodrajskiej. Im bardziej ci się teraz na łeb życie wali, tym lepiej. Tym znaczy, że jesteś gotowy na zmiany. Bo ci, którzy nie są gotowi na te zmiany i nic z tych zmian nie zauważają, im się nawet życie na głowę nie wali. U nich wszystko jak było, tak jest. To nam się wali. Bo nam się dopala karma, nam się coś zmienia. To nas się przepina na inną rzeczywistość. Ja wiem, jak to brzmi, ale wy, co znacie mnie trochę dłużej, wiecie, że ja nie mam nic wspólnego z jakąś ezoteryką. To jest energia, to są procesy energetyczne, te zmiany też. I one zaczynają się od czegoś, co wymaga się, wymyka się w ogóle naszym pojęciu. Co to znaczy te przepięcia? Co to znaczy?
To wymyka się pojmowaniu i logice. Myślę, że tak jest, bo zauważyłem, jak nagminne jest to. Wiecie, przez fakt, że, że ja robię te filmy, czy występuję w tym radio, to dużo ludzi kontaktuje się teraz ze mną. Jakby takim stałem się centrum tych wydarzeń. Więc do mnie napływają z różnych stron różne wiadomości, to widzę, co się dzieje. I chciałem ten film nakręcić głównie dla tych, którzy są w podobnej sytuacji jak ja. Że też im coś teraz wali się na głowę. Chciałem wam powiedzieć, że wszyscy jesteśmy w tym momencie razem. Naprawdę. Wszystkim nam się kurwa wali na łeb. Ale to chyba dlatego, że idą cholerne zmiany. Idą cholerne zmiany, kochani. A żeby to się stało, to jakby cała ta karma, która była nam przypisana do tego, żebyśmy to ciężkie jakieś z różnych powodów życie tutaj prze, przerobili, właśnie musi się teraz spalić. Więc te ostatnie procesy teraz nagle wychodzą, takie jakieś niedokończone, jakieś lęki, obawy. I teraz nagle jakby z szafy wychodzi to wszystko. Tu mi syna zamknęli, tu świerzb, tutaj. Tu wchodzę na audycję z dwudziestominutowym opóźnieniem, bo nagle się okazało, że coś rozwaliłem po drodze jeszcze. A pracuję już trochę w tym radiu, zrobiłem taki błąd. Popatrzcie, nie do przewidzenia. Wydawałoby się skądinąd logiczny facet. No i często też czuję się taki, że wstaję rano bez sił, bez energii do życia. Jeszcze nic nie zrobiłem, już jestem zmęczony. Wiecie, straszna rzecz. Straszna rzecz. Jakaś taka apatia. To jakiś brak energii kompletny. No ale, kochani, jest nas z całą pewnością więcej. Jest nas, że tak powiem, cała banda. Takich, którzy w tym momencie przechodzą jakiś kryzys. W rodzinie, wśród znajomych, w pracy, zdrowotny, kurde różnie. Każdy ma swój bałagan na swoim podwórku. Ale chciałem wam tylko ten film nagrać z w jednym celu. Powiedzieć tym wszystkim, którzy są w podobnej sytuacji, że jest nas więcej, że jest w takim układzie to normalne. To nie jest przypadek, że w jednym czasie dotyka nas wszystkich, nas takich podobnych do siebie. To nie przypadek. To najwyraźniej musi tak być. I teraz, kochani, zostaje nam tylko jedno. Zachowajmy spokój. Mimo wszystko, w tym wszystkim, zachowajmy spokój i tą pewność siebie, że i tak wszystko na końcu poukłada się samo, bez naszej spiny, interwencji czy niepotrzebnych nerwów i bez zamartwiania się.
Wszystko i tak poukłada się samo. Samo. Prawdopodobnie za parę dni wszystko to samo ułoży się. Samo. Nic teraz nawet nie wymyślimy. Ale z całą pewnością, kochani, jest nas więcej. Przerabiamy to jakby hurtem. Pewnie, że nie wszyscy, ale dużo, dużo z nas. Myślę, że pół na pół. Jesteśmy w sytuacji, kiedy życie wali nam się na łeb. A było już tak świetnie. Ten rok zaczął się świetnie. Wydawało się, że jesteśmy już. Ale to też po coś jest. I ja tylko to chciałem powiedzieć dzisiaj, w tym krótszym trochę niż zwykle filmie, że my jesteśmy w pewnym procesie, który dokonać się musi. I tutaj powtórzę za Arejską i za Czapiewskim. Jeśli teraz życie ci się wali na łeb, to dobrze. To znaczy, że jesteś gotowy na zmiany. To znaczy, że te zmiany następują. To tylko cieszyć się, głupie, ale tak jest. Musiało to nastąpić. I to chciałem powiedzieć wszystkim tym, którzy w tej chwili w jakąś lekką panikę popadają. Uspokójmy się. Wszystko jest jak ma być. I cieszmy się z tego, że to jest. Naprawdę. Jesteśmy na to gotowi. Wiedzieliśmy, że te zmiany nastąpią. Ja nawet czuję lekkie podniecenie. Pewnie, że też mi ciężko. Jakoś nie mogę przestać myśleć o synu, ale... Ale wiem, że wszystko i tak się poukłada. Nawet niech to chce powiedzieć, że skoro musi, to, to posiedzi, to nawet nie to. Wszystko się poukłada. Wszystko będzie dobrze. I każdy z was powinien się trzymać tego samego, co ja. Wszystko poukłada się. Wszystko będzie dobrze. A po tym procesie prawdopodobnie będziemy mieli już bardziej z górki. Takie ostatnie jakieś karmiczne szambo wychodzi. Tak to trzeba nazwać. Trudno. Niech to się dogra. To nas tylko oczyszcza, kochani. To nas tylko oczyszcza. Będziemy czyści z tych, co nam tam jeszcze na, na sumieniu siedzi, w lękach, w uczuciach. Każdy coś tam jeszcze ma, we wspomnieniach jeszcze jakieś niepozamiatane rzeczy. To wszystko musi się wypalić, zniknąć, zniwelować. Ale po to, żebyśmy byli czyści, odnowieni. A więc życzę wam tylko siły, wytrwania i spokoju. I tej pewności siebie, że wszystko jest tak, jak ma być. A następnym razem spotkamy się w weselszym filmie.
Jestem z Wami. I wszyscy trzymamy się teraz razem. Do następnego. Kocham Was. Kocham Was. Nic nie dzieje się. Nic się nie dzieje. Wszystko jest jak ma być. Tylko spokój. Absolutny spokój. Cześć.